Uznawany za symbol trwałości i stabilności. Złoty dukat austriacki. Osobiście jedna z moich ulubionych złotych monet. To jej poświęcimy dzisiejszy film. Zapraszam. Jeśli mówimy o historii Europy, to nie możemy nie wspomnieć o dukacie. To jedna z najstarszych złotych monet Europy, której historia sięga końca XIII wieku. Pierwsze dukaty wybito w Republice Weneckiej w 1284 roku. Na monetach widniała wówczas inskrypcja Sit tibi Christe datus quem tu regis iste ducatus. Mam nadzieję, że dobrze to wypowiedziałem. Co można przetłumaczyć jako Tobie, Chryste, niech oddane będzie to księstwo, którym rządzisz. I właśnie słowo ducatus z tej inskrypcji, czyli księstwo bądź władztwo, miało dać początek nazwie monety. Choć niektóre źródła podają, że nazwy tej używano już wcześniej. W każdym razie, ze względu na stabilną wartość i wysoką jakość złota, dukaty szybko stały się popularne w całej Europie. Ich produkcja rozprzestrzeniła się na wiele krajów, w tym również na Polskę. Ale dziś skupmy się na dukacie austriackim. Austria rozpoczęła bicie dukatów w XIV wieku w czasach dynastii Habsburgów. Ze względu na stabilność polityczną i jakość bicia austriackie dukaty cieszyły się dużym zaufaniem na rynkach międzynarodowych. Moneta szybko stała się jednym z najważniejszych środków płatniczych w handlu. Dzięki stałej wadze i próbie dukat utrzymywał swoją pozycję na rynkach przez stulecia, aż do początków XX wieku. Obecnie tradycja jest kontynuowana przez Bank Austrii, który emituje dukaty nowego bicia z datą 1915. Jest to najbardziej znana i do dziś bardzo popularna wersja dukata austriackiego, wzorowana na emisji Franciszka Józefa, wybijanej w latach 1872-1914. I właśnie mam tutaj kilka takich dukatów austriackich z nowego bicia. Sam termin nowe bicie oznacza produkcję monety przy użyciu stempli wzorowanych na starych historycznych monetach. W przypadku omawianego dukata waga i próba są niemal takie same jak na początku XIV wieku. Moneta niejako odzwierciedla pięciowiekową tradycję mennictwa austriackiego. Wręcz pozwala poczuć klimat minionych wieków, bo przecież niemal takimi samymi monetami na przykład kupcy płacili za towary. Dukat austriacki nowego bicia to jedna z najlepiej sprzedających się złotych monet bulionowych.
Moneta waży 3,49 grama i wykonana jest ze złota o wysokiej próbie zbliżonej do czystego złota, próba 986, czyli moneta zawiera 3,44 grama czystego kruszcu. Na awersie widzimy wizerunek cesarza Austrii Franciszka Józefa I w wieńcu laurowym, który symbolizuje zwycięstwo i chwałę. Nie bez powodu to jedna z najbardziej rozpoznawalnych postaci nowożytnej Europy. Jego rządy przyczyniły się do szczytu potęgi monarchii austriackiej. Na rewersie dwugłowy orzeł, a więc symbol Cesarstwa Austrii. Nad nim znajduje się korona, na piersi tarcza z herbem rodowym Habsburgów lotaryńskich, orzeł trzyma berło i miecz, otacza go napis. W napisie otokowym znajduje się data 1915, która jest oczywiście symboliczna. Co ciekawe, nie znajdziemy nominału na tej monecie. Jak Państwo widzą, przygotowałem kilka takich dukatów. Dla porównania mam też jednouncjowego Krugerranda i kilka monet srebrnych jednouncjowych. Popularny krugerrand pod względem zawartości czystego złota odpowiada mniej więcej 9 takim dukatom. Ktoś może zapytać, co się bardziej opłaca, kupno jednego Krugerranda czy 9 dukatów? Odpowiedź brzmi, to zależy. Oczywiście małe monety mają minimalnie wyższe premie od ceny giełdowej złota niż monety jednouncjowe, ale warto zaznaczyć, że w przypadku dukatów austriackich te premie są naprawdę nieznacznie wyższe. Dla kogoś 9 mniejszych monet to zaleta, dla innych wada. Niewątpliwie zaletą jest to, że nie trzeba kupować całej uncji, która obecnie kosztuje około 12-13 tysięcy złotych, a zamiast tego można stopniowo, powoli zmieniać mniejsze kwoty gotówki na królewski metal. Dla wielu osób to po prostu przystępniejszy sposób inwestowania w złoto. A w gorszym momencie czy w trudnych czasach nie trzeba od razu spieniężać całej uncji i można sprzedać tylko jednego dukata. Dlatego moim zdaniem warto mieć w swoim portfelu inwestycyjnym co najmniej kilka czy kilkanaście mniejszych złotych monet. Dukaty austriackie cieszą się również popularnością m.in. dlatego, że mogą być świetnym złotym prezentem. Aktualnie jedną taką monetę można kupić za niespełna 1400 zł, a to przecież całkiem fajny prezent na ślub, chrzest czy 18. urodziny. Na pewno zostanie bardziej zapamiętany niż gotówka w kopercie. Zwłaszcza, że z czasem wartość takiego prezentu może wzrosnąć, a przynajmniej uchronić nas przed inflacją. Mam tu jeszcze srebrne monety jednouncjowe, aby mniej więcej zobrazować różnicę w objętości jednego dukata i jego równowartości w czystym srebrze.
A zatem jeden dukat odpowiada około 7-8 uncjom srebra. Jak widać, to już całkiem sporo i przechowywanie może zwyczajnie sprawić problemy, zwłaszcza jeśli chcemy zainwestować w metale szlachetne więcej pieniędzy. Dlatego moim zdaniem złote dukaty austriackie mogą być nomen omen złotym środkiem. Zwłaszcza że to naprawdę ładne i cieszące oko monety. Monety bite w standardzie dukata, który jest rozpoznawalny na całym świecie. Nie wspominając o jego ciekawej i wielowiekowej tradycji. Na koniec reklama. Złote dukaty austriackie, jednouncjowe krugerrandy, ale też inne złote monety znajdziecie Państwo w naszym sklepie internetowym numigold.pl. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia.